By każdy dzień tak piękny był jak twoje sny. Choć jesteś tak codziennie odmienna.
Cześć, dzisiaj przychodzę ze skończonymi produktami. Tu mam olejek do opalania z olejkiem arganowym. Ja uwielbiam wszelkiego rodzaju kosmetyki, które mają olejek arganowy. One tak specyficznie miło pachną takim olejkiem, takim lekkim balsamem, super natłuszczają. Słuchajcie, mi się przy zakupie, jak już przyniosłam do domu, strasznie mi się to popsuło mi się to zwyczajnie, strasznie ciężko było to naciskać i po prostu ostatkiem sił po prostu to tak wciskam, aż mi poszło ptręk i teraz normalnie działało już do końca. To jest SPF 20, ale rozprowadza się super, z tym, że trzeba przejechać ręką, nie wchłania się tak szybko jak tamten poprzedni mój, tylko że trzeba po prostu troszkę wmasować. Skóra się jakby tak mocno nawet nie świeci po tym olejku, jest bardzo przyjemna. Nadaje taki, wyrównuje, bym powiedziała taki, bo koloryt to nie nadaje, tylko wyrównuje koloryt, jak już jesteśmy lekko opaleni, więc no takie nawet fajne. No mówię, ładnie pachnie, bo ja lubię zapach olejku arganowego. Jedyny minus, że trzeba jeszcze ręką sobie pomóc i rozprowadzić, ale ogólnie jest ok. No i zapach perfumetek CLEO. To jest ten zapach, których ja nie lubię, czyli to jest po prostu zapach, jaki zapach? Zapach perlowskiego kościoła i tych innych takich dziwnych zapachów. Nie lubię, nie toleruję. Ostatni raz zakupiłam, dziękuję, nie. Także jedno na tak, drugie na nie. Dzisiaj takie szybkie. Dzięki wielkie za uwagę, do usłyszenia, papa.